Szanowni Państwo, otwieram obrady 68. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rąbino. Serdecznie witam koleżanki i kolegów radnych przybyłych na dzisiejszą sesję, a w imieniu całej Rady chciałbym serdecznie powitać wszystkie osoby zaproszone, które na dzisiejszą sesję tutaj z nami są, mianowicie panią Magdalenę Wiktorowską, skarbnika gminy. Witam radcę prawnego, pana Piotra Kajszczaka. Witam serdecznie pracowników Urzędu Gminy, którzy dzisiaj są z nami i pomagają nam przy organizacji naszej sesji. Witam jednocześnie wszystkich mieszkańców naszej gminy, którzy są z nami za pomocą łącza internetowego.
Panie i panowie radni, dzisiejsza sesja jest sesją nadzwyczajną i otrzymaliście porządek dzisiejszej sesji, który zawiera 5 punktów, które są niezbędne dzisiaj do przeprowadzenia. Stwierdzam, że w dzisiejszych obradach uczestniczy 12 radnych, a więc obrady dzisiejszej sesji są obradami ważnymi i uchwały dzisiaj podjęte też będą uchwałami prawomocnymi. Koleżanki i koledzy, dzisiejszą sesję należało zwołać z uwagi na to, że jak żeście się zapoznali już wcześniej z materiałami, są do podjęcia ważne uchwały, które są niezbędne do realizacji wcześniej podjętych zobowiązań, a w szczególności prac inwestycyjnych i remontowych. Czy do dzisiejszego proponowanego porządku obrad koleżanki i koledzy mają jakieś uwagi? Fajnie, dziękuję bardzo. W związku z powyższym jesteśmy w punkcie trzecim, mianowicie przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół z poprzedniej sesji był wyłożony w biurze Rady oraz zamieszczony na BIP-ie Urzędu Gminy. Czy do protokołu z poprzedniej sesji koleżanki i koledzy mają jakieś uwagi, pytania? Jeśli nie, w związku z powyższym przystąpimy do głosowania nad zatwierdzeniem protokołu z poprzedniej sesji. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział 12 radnych. 12 radnych jest za. Protokół z poprzedniej sesji został przyjęty jednogłośnie. Zamykam punkt trzeci. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwał. I tak, przechodzimy do procedowania pierwszego projektu uchwały, mianowicie projekt uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na 2024 rok. Wstępnie już pani skarbnik nam mniej więcej nakreśliła, czego dotyczy. Niemniej jednak bardzo proszę panią skarbnik jeszcze o wprowadzenie do tego projektu uchwały. Bardzo proszę.
Zmiany w budżecie gminy na 2024 rok spowodowane są głównie zwiększeniem dochodów i wydatków w kwocie 1487 zł i 71 groszy w związku z przyznaniem dotacji celowej w sprawie zwrotu podatku akcyzowego. Jest to tylko taka końcówka jednego wniosku, który dostaliśmy od rolnika. Zwiększono dochody i wydatki w kwocie 15 944 zł w związku z otrzymaniem dotacji celowej dla gmin przeznaczoną na sfinansowanie wydatków związanych z przygotowaniem i przeprowadzeniem wyborów do Parlamentu Europejskiego.
Zarządzonych już na 9 czerwca 2024 roku. Zwiększono dochody i wydatki majątkowe w kwocie 3 430 tysięcy w związku z otrzymaniem wstępnej promesy na dofinansowanie inwestycji. Chodzi tutaj o przebudowę dróg gminnych. Zwiększono dochody i wydatki majątkowe w kwocie 1 700 000 w związku z otrzymaniem wstępnej promesy na dofinansowanie inwestycji. Jest to przebudowa dachów na budynkach jednostek gminy Rąbino. Zwiększono dochody i wydatki majątkowe w kwocie 980 tysięcy złotych w związku również z otrzymaniem wstępnej promesy na dofinansowanie inwestycji z Polskiego Ładu. Jest to przebudowa przedszkola w zespole szkolno-przedszkolnym w Rąbinie. Zwiększono również dochody i wydatki majątkowe w kwocie 505 tysięcy w związku z udzieleniem dofinansowania w formie dotacji na realizację zadania Ciepłe Mieszkanie. Jest to drugi nabór. I tutaj mamy na razie niepodpisaną umowę, ale mamy już wniosek i umowa będzie podpisana, jak te pieniądze zostaną wprowadzone do budżetu. W związku z powyższym nasze dochody majątkowe zwiększyły się o kwotę 6 110 000 i tak samo dochody i wydatki. W związku z powyższymi zmianami deficyt nie ulega zmianie.
Dziękuję bardzo. Jak widzimy, pani skarbnik nam przedstawiła projekt uchwały zmian w budżecie gminy na 2024 rok. Jak widzimy, że to są bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne inwestycje, które były wcześniej planowane i już tak jak żeśmy pozyskali wcześniej informacje, wiemy, że jutro jest ostatni dzień do podpisania niektórych umów, także dzisiejsza sesja jest bardzo ważna. I dzisiejsze uchwały, które podejmiemy, też będą bardzo ważne. Bardzo proszę, czy koleżanki i koledzy radni mają jakieś uwagi do powyższego projektu uchwały? Jeśli nie, przystąpimy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na 2024 rok. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Też nie widzę. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział 12 radnych. 12 radnych jest za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do procedowania następnego projektu uchwały, mianowicie projekt uchwały w sprawie przyznania dotacji parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Lipiu z dofinansowaniem z Rządowego Programu Ochrony Odbudowy Zabytków na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków na obszarze gminy Rąbino.
I tutaj też pani skarbnik nam już wyjaśniła wcześniej na komisji, jak to mniej więcej wygląda. Wstępnie uchwała dostała aprobatę wszystkich koleżanek i kolegów radnych. Niemniej jednak w tej chwili chciałbym zapytać, czy koleżanki i koledzy radni mają jeszcze jakieś uwagi do tego projektu uchwały? Nie. Jeśli nie, to myślę, że tutaj możemy spokojnie przystąpić do głosowania. To a więc przystępujemy do głosowania nad projektem w sprawie przyznania dotacji parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Lipiu z dofinansowaniem rządowego programu odbudowy zabytków na prace konserwatorskie. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Też nie widzę. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział 12 radnych, 12 radnych jest za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do procedowania następnego projektu uchwały, mianowicie projekt uchwały w sprawie współdziałania gminy Rąbino z miastem Białogard w zakresie wykonywania zadania publicznego obejmującego zapewnienie opieki bezdomnym zwierzętom w schronisku dla zwierząt. Tą uchwałę też żeśmy omawiali na komisji. Mniej więcej wiemy, dlaczego tak jest. Wiemy, że zmienia się w tej chwili schronisko, któremu będą podlegać ewentualnie nasze bezdomne zwierzęta. Czy do tego projektu uchwały koleżanki i koledzy mają jakieś uwagi? Jeśli nie ma, nie widzę. Przystąpimy do głosowania nad projektem w sprawie współdziałania gminy Rąbino z miastem Białogard w zakresie wykonywania zadania publicznego obejmującego zapewnienie opieki bezdomnym zwierzętom w schronisku dla zwierząt. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Też nie widzę. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu brało udział 12 radnych. 12 radnych jest za. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Koleżanki i koledzy, miło mi stwierdzić, że porządek dzisiejszych obrad praktycznie został wyczerpany. Został nam jeszcze jeden punkt. Niemniej jednak dziękuję wszystkim, że sprawnie żeśmy dzisiaj się zebrali. Sprawnie nam poszło głosowanie i myślę, że spokojnie dzisiaj, jak się nazywa, mieszkańcy mogą spać spokojnie. Inwestycje, które zostały zaplanowane, będą i będą zrealizowane. Został nam do zrealizowania jeden punkt, a więc punkt piąty. Szanowni Państwo, wszystkim serdecznie dziękuję za taką mobilizację, za przybycie na dzisiejszą sesję. Dziękuję bardzo za przybycie wszystkim. Jeszcze raz zamykam obrady 68. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rąbino. Dziękuję bardzo.